Cześć kochani! Dzisiaj sobota, za oknem ulewa, więc trochę ciemno. Nie mogłam za długo dzisiaj pospać, więc sobie już wydrapię te zdrapki, które mam. Jest ich tylko parę. I tutaj przy lampce będę też mówić cicho, więc możecie sobie podgłośnić. I tak, mam tutaj kolejne podejście do Big Zdrap. Tym razem już jest numer 6. Oprócz tego jest Morze Pieniędzy, to była już ostatnia w sklepie z numerem 10. Jest Rubinowa, numer 24 i Wielka Czarna Perła, bo mi się przypomniała ta zdrapka, jak widziałam, jak Mati ją drapie na swoim kanale, codzienne zdrapki, i też spróbuję. Chyba tylko raz ją drapałam. I oprócz tego wydrapałam też takie trzy pewniaki, super linię, krzyżówka mała i ekstra linię. Więc nie będzie zera, nie będzie na pusto, mimo że mam tylko tutaj takie cztery zdrapeczki. Ale już patrzę, co w nich jest i zaczynam od najmniejszej, tej rubinowej. I tutaj szukam liczb 37, 3, 31 i na koniec 18. I mogę też znaleźć rubinek, który mnoży. A moje liczby to 2, 9, 35, 33, 19, to kolejny oboczek, 29, 17, 16, 34 i na koniec 13. No niestety tutaj zdrapka przegrana. Kontrolne, różne. Ok, to pustaczek, ale taka ładna, więc może ją jeszcze wypróbuję kiedyś. I kolejna zdrapka. O, Morze Pieniędzy. No już ostatnia szansa, bo skończyły się w tej paczce w sklepie i zobaczymy, co tutaj można znaleźć. No jeszcze te symbole i wygrywające liczby to są 58, 56, 46, 47 i 27. Ok, a moje liczby 51 nie mam, 32 nie mam trzydziestek, nie mam, oboczek, nie mam, nie mam dwudziestek, też oboczek, nie mam nastek, nie ma, tutaj nic, 53 i ostatni rządek. No, niestety, czyli wszystkie, które zostały już w tej paczce, były przegrane, więc no nic tam nie znalazłam. No szkoda. A jeszcze jakiś kontrolny na wszelki wypadek, bo jest bardzo wcześnie i mogę coś przegapić. Kontrolny TX, czyli różne. Ok. No całe szczęście, że mam te pewniaki, więc nie będzie całkowitego zera, ale jeszcze mam nadzieję, że może coś wpadnie. Tutaj wielka czarna perła z numerem 3. A szukam, właśnie co ja tutaj szukam, jest symbol dolara, który daje przypisaną wygraną, albo symbol pierścionka, który mnoży. Ok, i trochę powiększam. A ja mam prezent, perfumy, bransoletka, cytryna, biedronka, trofeum, gwiazda, podkowa, szpilki, kłódka, klucz, tulipan, róża, naszyjnik, słońce, korona, zegar, winogrono, narty i na koniec jest ananas. No, czyli pustaczek, ale możliwe, że wrócę jeszcze do tej paczki. No, to jest trójka i tam widziałam, że no jest cała paczka prawie. Kontrolne jakieś.
Jest O i L, czyli różne. No dobra, no to pozostała ostatnia zdrapka do wydrapania. No i big zdrap, szósteczka. A tutaj wygrywające liczby to 57, 19, 54, 43 i 49. Dobra, wszystkiego po trochu. A moje liczby 52 nie mam. Nie mam dwudziestek. Nie mam. 45 nie mam. 14 nie ma. Nie ma. 41 brak. 15, 37 trzydziestek też nie mam. 13, 53 oboczek, 56 drugi oboczek, 34, 31, 47, 51, 44 obok. O, jest zdrap. Pierwsza wygrana w tej paczce. Już powoli traciłam nadzieję, no mówię, dobra, może do 8 razy sztuka. <laughs> Ale jest zdrap, daje przypisaną wygraną, nie mnoży, ale przynajmniej ujrzałam tutaj jakąś wygraną, więc jest super. 16, już jest ulga, że mogę tam nie wracać. No ale zobaczę, jak to będzie. 42 to jest obok, 18 obok, 33, 36 i na koniec 23. Ok, czyli jest ten jeden zdrap, a pod nim kryje się 20 zł. I właśnie teraz jest dylemat, ponieważ wydrapałam już tyle zdrapek od numeru 6 do 11 albo 12 i to jest pierwsza wygrana. Czyli pozostało jeszcze 5 sztuk tam w paczce od 1 do 5. I czy warto jest wrócić po kolejne? Takie jest pytanie. Może ktoś mi doradzi? Nie wiem. No dobrze, no to jest tutaj 20, jeszcze kontrolne powinno być.
B. Jeszcze jedna. Tak jest, kontrolne B. No jest to 20 zł. No ciekawe, że szóstka, a wszystko od 7 do 11 było przegrane. I teraz ta fajniejsza, przyjemniejsza część, bo tutaj są zdrapki, które są wygrane. I mam taką krzyżówkę, która mi dała bonus Regina. Jeszcze tylko sprawdzę. R, E, G, I, N. Tak, zgadza się. Tutaj słówek nie znalazłam trzech w żadnej. Chyba nie przegapiłam, bo tylko po jednym. Ale zobaczę, co jest w bonusie. Piąteczka. Tak myślałam, ale fajnie, że jest. Czyli A. Ok. No to dorzucam tutaj do tego Big Zdrapa. I mam jeszcze super linię z szesnastką i tak samo to była ostatnia z paczki już tutaj w sklepie naprzeciwko. Wdrapałam ich dużo, wszystkie puste, no ale tutaj jest tylko jedna linia, więc co, pewnie będzie piąteczka. Parasol, sakwa, gwiazda. Parasol, sakwa, gwiazda. Ok. Tutaj. No tak, piąteczka jest. B i B trzy razy. I ostatnia zdrapka. Pewniaczek, ekstra linia. I to jest z numerem 18, który poprosiłam wczoraj w kiosku, bo ostatnio mi te osiemnastki właśnie fajnie oddawały coś, więc mówię, dobra, teraz przerzucę się na parzyste liczbę i mam tutaj dwie wygrywające linie. Klucz, piłka, serce, klucz, piłka, serce, diament, księżyc, arbuz, diament, księżyc, arbuz u góry. Ok, no to sprawdzam. Pod pierwszą linią jest dyszka i pod drugą o, są dwie dyszki, no to miło, 30 zł. I tutaj kontrolne powinny być J. I się zgadza.
No to fajnie, coś jest już na wymiankę. Tutaj 30 zł, bardzo ładnie. No i udało mi się chyba po raz pierwszy tak wybrać jedną sztukę i wygraną. Czyli tak, tutaj są trzy dyszki, tutaj jest po 5, czyli 40 i Big Zdrap oddał za siebie 20 zł. No 60. Może wrócę po kolejnego Big Zdrapa, tylko niestety dostanę po kolei z numerem 5, więc nie wiem, czy to dobry pomysł. I czekam na komentarze, może mi coś doradzicie. A Wam dziękuję za oglądanie i życzę Wam miłego dnia w ten sobotni poranek. I może do zobaczenia, usłyszenia później. Buziaki, pa!